Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale. Pokażę wam taką skarbonkę. Mam taką skarbonkę i tu się hajs mieści. Jak słychać, kupa hajsu. Polecam oszczędzać na ciężkie chwile, bo nadejdą trudne czasy w Polsce. Także polecam. Taki mamy deficyt budżetowy, że normalnie będą trudne czasy. I tu jest taka kłódka. I na tą kłódkę zamykajcie kaskę. W banku, no nie wiem, czy tak warto zostawiać kasę, bo jak Polska zbankrutuje, całą kasę wam zabiorą z konta. Także lepiej albo w skarpecie trzymać hajs, albo w takim tym, na kłódkę. O, tu jest kaska. Spróbuję złapać ciut grosza. Kurde, wiecie co? Chyba nie złapię. Wyciągnąć z tego nie idzie, bo to w jedną stronę działa. Klucza nie mam do kłódki, bo mi się zgubił. Ale wezmę tą skarbonkę, tak przepiłuję tu tym pilarką i będzie si. Tylko muszę nazbierać cały grosz, znaczy cały ten kubełek taki, całą puszkę kaski. Potem może, o, można na przykład zakopać ją gdzieś w terenie, później wykrywaczem metalu wykryć to, lub można na przykład zrobić sobie mapę. Narysować sobie mapę, albo wydrukować na drukarce, jeżeli ktoś posiada taką drukareczkę i możecie sobie zakopać taką puszkę. Zobaczcie, tam mi pisze tak. <coughs> O Boże. Fryty eds, no, w, łek, ły. A tu jest jakiś krokodylek, a tu taka małpa, no. Jak małpa wygląda. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś filmu, czy coś tam. Tak mi się wydaje, że to dzieci znowu będą wiedziały, z jakiego to jest. Także dzieci, zbierajcie na ciężkie czasy, bo jak się <clears throat> skończy 500 plus, <laughs> to będziecie mieli taką tu skarbonkę. O, zobaczcie. Taką skarbonkę. Will, will, will. A tu jest taki tu gościu w serduszku. Nie wiem, czy to taki, kurde, coś w serduszku jest tu.
Oj, bateria mi się kończy. Będę musiał kończyć ten filmik wcześniej niż się spodziewałem. <clears throat> Także <clears throat> robię ostatnie zbliżenie na puszeczkę. Ja Was zapraszam do <clears throat> subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was do oglądania innych moich filmików na tymże kanale. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Od humoru, po poważne jakieś tematy, po jakieś beki, po głupie filmiki. Także subskrybujcie mój kanał, zobaczcie filmiki, jeżeli jakieś Wam się spodoba, łapka w górę. Możecie udostępnić swoim znajomym na Facebooku filmik, który Wam się spodoba. No także pozdrawiam Was serdecznie. Robię ostatni zoom. I siemano, trzymajcie się. Zbierajcie hajs, zbierajcie.